A teraz już przed nami kolejny odcinek Pytania na śniadanie plus.
A dzisiejszy odcinek to dwie bohaterki. Młodsza, pani Anna, trzydzieści dwa lata, ma kancelarię i nieco tylko starsza, pani Danuta, pięćdziesiąt plus. I w tej historii oto młodsza zatrudnia panią starszą, ale dwie są super zadowolone.
Pracowałam w księgowości finansowej, następnie w oficynie wydawniczej, byłam kierownikiem działu handlowego. Potem znalazłam zatrudnienie w kancelarii notarialnej. Ta praca była dla mnie wszystkim. Bardzo ją szanowałam. Pewnego dnia, no niestety ze względów ekonomicznych straciłam tą pracę. Było to dla mnie strasznym zaskoczeniem. Co innego jest przejście na emeryturę, a co innego jest utrata pracy właśnie w moim wieku, gdzie ja już mam dzieci odchowane, gdzie jest pewna stabilizacja, a jednak jest za dużo tego czasu wolnego i pomimo wszystko, że mamy pewne doświadczenia, pewne zaangażowanie, nie możemy znaleźć tej pracy i to jest takie smutne, przykre. Po stracie pracy to jest ten moment, gdzie człowiek rzeczywiście odreagowuje, pewne zaległości nadrabia i, i w domu, i, i poza domem, prawda, jakieś sprawy urzędowe. To tak jakby był na urlopie przez pewien okres, ale później niestety brakuje tego kontaktu z przyjaciółmi, współpracownikami. Zgłosiłam się do Urzędu Pracy, zarejestrowałam jako bezrobotna. Niemniej no, nie miałam żadnych propozycji. Później już był taki rzeczywiście moment, że uważałam, że należy już rzeczywiście starać się we własnym zakresie, skoro nie dostałam żadnej też propozycji z Urzędu Pracy. No i w związku z tym y, rozsyłałam rzeczywiście C V, chodziłam, dopytywałam, z tym, że to są sytuacje takie, że niejednokrotnie żadnych odpowiedzi nie ma, prawda? Czujemy się tacy właśnie też bardzo zażenowani. W dalszym ciągu starałam się w jakiś sposób spokojnie oczekiwać na tą, na tą informację. Zgłosiła się pani notariusz, która zaufała mi.
Otwierając kancelarię, zastanawiałam się bardzo mocno nad pracownikami, ponieważ jest to branża, w której osoby pracujące muszą być osobami zaufanymi. Zaczęłam od ogłoszeń na portalach internetowych. Również zwróciłam się do Urzędu Pracy.
Złożyłam swoją aplikację z prośbą o znalezienie osoby, która będzie spełniała moje wymagania. No i spotkałam się z panią Danusią, wybrałam ją spośród kilku ofert i chyba zadziałała między nami tak zwana chemia. Pani Danusia jest bardzo lubianą osobą przez klientów. Klienci, którzy wracają do nas, chcą rozmawiać z panią Danusią. Stara się wczuć w sytuację klientów, którzy przychodzą i traktować ich nie jako zwykłych petentów, tylko po prostu jak ludzi. Ludzi, którzy mają swoje problemy, swoje sprawy i chce im pomóc w rozwikłaniu tych spraw i to widać. To bardzo ważne, to bardzo wysokiej kultury osoba, bardzo uprzejma i to myślę, że w tej branży również jest bardzo istotne. Źle postrzegamy osoby dojrzałe. W społeczeństwie za dużo się mówi, że tylko młodzi ludzie powinni pracować, się rozwijać. Pani Danusia ma olbrzymie doświadczenie. To doświadczenie jest bardzo pomocne w naszej pracy i często prowadzimy różne rozmowy, dyskusje, ponieważ to jest bezcenne. Chce się dalej rozwijać, jest bardzo dobrym pracownikiem, zaangażowanym. To są same plusy te zatrudnienia, posiadania takiej osoby. To jest wręcz skarb.
A z nami są pani Izabela Makosz, która jest mentorką sieci przedsiębiorczości kobiet i prowadzi program dla przedsiębiorczych kobiet Time for Business T V. Prawda?
Dzień dobry, tak.
Edukuje pani kobiety, jak prowadzić biznes. Pani Iwona Romanowicz przyjechała do nas z Powiatowego Urzędu Pracy w Gdańsku. Jest kierownikiem referatu do spraw marketingu, pośrednictwa pracy, promocji i obsługi medialnej.
Tak jest. Dzień dobry, witam.
Witamy Gdańsk w Warszawie. Bardzo nam miło.
Mi również, dziękuję.
Słyszeliśmy o tym felietonie, szczególnie na samym końcu, że pracownicy pięćdziesiąt plus to jednak prezentują takie walory, jeżeli chodzi o pracę zawodową, których właściwie młodsi nie mają żadnych szans pobić, ani posiadać.
Nie mają szansy posiadać.
Mhm.
Prawda czy fałsz? Bo być może to jest tylko przypadek tej jednej, jedynej pani.
Ja bym nie ogól... Ja bym nie ogólniała. Ja myślę, że to jest kwestia osobowości człowieka. Zarówno wśród młodych osób możemy znaleźć bardzo aktywne, proaktywne osoby, które są nastawione na rozwój i na y, danie czegoś też pracodawcy, nie tylko, ja mówię zawsze, dajmy od siebie, nie tylko do siebie.
Mhm.
Tak samo wśród osób plus pięćdziesiąt myślę, że jesteśmy w stanie znaleźć ogromnie dużo aktywnych i takich zaangażowanych osób. Natomiast, no, tak jak słyszeliśmy, jest, nie jest łatwo. Wydaje mi się, że trzeba zmienić na pewno podejście i mentalność zatrudniających, bo są pewne, tak, tak, pracodawcy, pewne cechy, które znajdziemy u osób dojrzałych, są ogromnie ważne, takie jak zaangażowanie, brak rotacji, bo starszy pracownik nie będzie szukał pracy.
Pracodawcy, tak? Przede wszystkim. Mhm.
Myślę, że dłużej zagrzeje miejsce w tym jednym miejscu pracy. Natomiast ja myślę, że bardzo ważne jest, żebyśmy tu powiedzieli, że żeby sprawdzić nastawienie tych osób, które szukają pracy, bo będziemy pracowali, będziemy rozmawiali na temat tego, żeby aktywizować ludzi po pięćdziesiątce. Będziemy mówili o tym, żeby pracodawcy byli bardziej tacy łaskawi na zatrudnianie tych osób, otwarci, tak?
Czy otwarci, tak?
Natomiast bardzo ważna jest też postawa osób, które aplikują, bo y, trzeba y, edukować i mówić o tym, jak szukać tej pracy, jak się zachować na rozmowie kwalifikacyjnej, to jest jedna rzecz.
A to najlepiej...
I też, i też ważne jest, żeby mamy świadomość, że y, czasami tym ludziom, a raczej ci ludzie mają świadomość, że im pewnych kompetencji brakuje, tych takich, takich może bardziej
Mhm.
Nowoczesni.
I T, można powiedzieć, tych nowoczesnych.
Jasne.
Natomiast tego wszystkiego się można nauczyć. Jest wiele przykładów na rynku, że takie dojrzałe osoby sobie świetnie radzą, tylko trzeba zmienić nastawienie. Nastawienie z y, boję się, a dam sobie radę i nastawienie, że daj mi szansę, a pokażę ci, że mogę się tego nauczyć.
Czyli nastawienie i umiejętności. I czy, czy jesteśmy w stanie to nastawienie zmienić dzięki chociażby wizycie w urzędzie albo posiąść umiejętności, których jeszcze do tej pory nie mamy, będąc pięćdziesiąt plus?
Oczywiście, że tak. Jeżeli osoba jest zarejestrowana w Urzędzie Pracy, no i ma ten wiek pięćdziesiąt plus, rejestracja po pierwsze i spotkania z doradcą klienta,
Czyli rejestracja po pierwsze, pierwszy krok. Mhm.
Mhm.
który poprowadzi od samego początku tą osobę przez proces przygotowujący do poszukiwania pracy.
Mhm.
Nie jest, sytuacja nie jest tak, nie wygląda w ten sposób, że osoba od razu musi iść na, wchodzić na rynek pracy, nie posiadając takich podstawowych umiejętności, jak jej poszukiwać, jak się przed...
Nie wrzucacie na rynek pracy ludzi po pięćdziesiątce,
Zgadza się. Są osoby takie, które posiadają wszystkie, są gotowe, tak, są gotowe na wejście do rynku, na rynek pracy, same poszukują tej pracy i ją zdobywają, zatrudniają się, ale są...
które są gotowe, prawda? Mimo że czasami to są zupełnie nowe zawody, nowe kwalifikacje, prawda, których nigdy nie wykonywali, ale zawsze marzyli, czy to był zawsze jakaś ich pasja, hobby i takim osobom jest pewnie łatwiej, prawda?
Tak, potrafią się odnaleźć, potrafią się odnaleźć. Tak. Jest taka, jest taka możliwość i oczywiście tutaj my również te osoby lekko wspieramy, ale są też osoby, którym trzeba większą jakby uwagę poświęcić, by jednak udało im się wrócić do tego aktywnego, aktywnej pracy.
Mhm. I postawy takiej przede wszystkim.
I urzędnik, i urzędnik będzie miał troszkę więcej czasu?
Oczywiście postawa bardziej proaktywna. Doradca klienta jest właśnie po to, żeby pomóc osobie bezrobotnej.
I to nie jest tak, że okej, dzisiaj ma pani wizytę, albo może jutro, środa, godzina dziesiąta piętnaście, ma pani kwadrans, dziękujemy, do widzenia, następny?
Nie, nie to, ta, w ten sposób to nie wygląda, ponieważ możemy się umówić na indywidualne spotkanie z osobą bezrobotną i poświęcić jej tyle czasu, ile trzeba.
Mhm.
Doradca zawodowy, doradca klienta potrafi w, podczas takiej rozmowy nie tylko um, zmienić jakby świadomość tej osoby, post, postrzeganie jej własnej osoby, ale także przeprowadzić testy kompetencyjne, które pomogą w określeniu jakby odpowiedniej ścieżki zawodowej.
Mhm. A co państwo hmm. robią, żeby takie panie jak pani Ania, trzydziestodwulatka, zatrudniły kogoś po pięćdziesiątce? Jak namawiacie do tego?
No właśnie, pracodawców.
Zna Znaczy, jest bardzo dużo narzędzi, które mogą wspierać pracodawców przy zatrudnianiu osób pięćdziesiąt plus.
Jest na przykład taki przypadek, że jeżeli pracodawca chce zatrudnić osobę, która osiągnęła pewien wiek, na przykład mężczyzna lat sześćdziesiąt, kobieta pięćdziesiąt pięć, pracodawca jest całkowicie zwolniony z opłacania składek na Fundusz Pracy i Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych.
Mhm.
Jeżeli jest to osoba zarejestrowana w Urzędzie Pracy, to pracodawca jest zwolniony przez dwanaście miesięcy z opłacania takich składek. Inne formy...
Czyli bardzo konkretne narzędzie, prawda, namacalne, bo finansowe, więc najlepsze jakie
Ekstra.
Oczywiście.
może być.
Inne formy, między innymi są to staże. Wcześniej staże kojarzyły się z tym, że to osoby młode tylko z nich korzystały, były jakby przygotowywane do wejścia na rynek pracy. Obecnie staże są wykorzystywane przez każdą grupę zawodową, między innymi osoby pięćdziesiąt plus. Wygląda to w ten sposób, że jeśli pracodawca przyjmie osobę na staż, na przykład na okres sześciu miesięcy, i będzie chciał w, tym, w trakcie tego stażu przygotowuje tę osobę do sta- na to stanowisko pracy, o, zapoznaje z kulturą firmy, jaka, jaka polityka w tej firmie panuje i po tych sześciu miesiącach, przynajmniej w Gdańskim Urzędzie Pracy, no już oczekujemy od pracodawcy, żeby zatrudnił tą osobę u siebie w firmie.
Hmm.
Podczas stażu nie ma żadnych kosztów, które pracodawca pokrywa. Wszystko jest jakby scedowane na Urząd Pracy.
Pokrywa. Tak naprawdę w takim razie czysty zysk, ale tak pytając bardzo szczerze, gdyby miała pani doradzić, bo jest tak, że występuje pani w takiej roli, młodemu pracodawcy, czy zatrudnić młodą trzydziesto-dwudziestoletnią osobę, czy kogoś pięćdziesiąt plus, to jakby pani doradziła?
Więc y, ja bym nie tutaj nie ogólniała młoda y, pięćdziesiąt plus. Dla mnie się liczy osobowość. Dla mnie się liczy osobowość, czyli tak naprawdę ten pro, ta proaktywna postawa. Y, nie umiem, ale się nauczę. Y, jestem zaangażowany, y, bardzo mi zależy i jeżeli takie cechy widzi pracodawca, to zapewniam Państwa, czy to jest młoda osoba, czy to jest plus pięćdziesiąt, to są cechy,
Mhm.
A
które są bardzo
To jest to, to jest to.
na pewno wiek pięćdziesiąt plus nie dyskwalifikuje takiego pracownika.
pożądane. Nie, jest, nie, to jest dla mnie jest osobowość. Jeżeli ja bym miała cudowną panią, która ma pięćdziesiąt plus i by spełniała pewne kryteria oczywiście danego stanowiska, ja nie widzę przeciwwskazań, żeby taką panią zatrudnić. Wręcz odwrotnie, dojrzałe osoby mają dużo pozytywnych cech, które nie mają jednak jeszcze młode osoby, czyli doświadczenie, tak?
No nareszcie to pani powiedziała. Całą rozmowę próbuję to z pani wyciągnąć. Nareszcie się udało.
Doświadczenie. No już nie mamy tych obowiązków związanych z rodziną, z dziećmi tak dużych jak młode osoby.
Możemy się całkowicie poświęcić pracy.
Poświęcić pracy. To są, to są, tak, to są osoby dojrzałe, to są osoby, które wiedzą, czego chcą.
Zawsze to podkreślamy.
Ale ja, ja cały czas mówię o jednej rzeczy. Musimy zmienić nastawienie. One muszą być bardziej odważne. One muszą wyjść i aktywnie poszukiwać
Tak jest.
Bardzo pani
Odwaga.
pracy.
Bardzo dziękujemy.
dziękujemy. Proszę państwa, to jest pytanie na śniadanie plus co piątek po dziesiątej.